Trenerzy Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica wyjeżdżają niedługo na szkolenie do Poznania. Co tam się będzie działo, czego się będą mogli nauczyć?
Tak, jest to bardzo ciekawy wyjazd, jednodniowy, aczkolwiek szóstego grudnia w, na obiekcie areny w Poznaniu odbywa się turniej. Tam jest w granicach dwunastu zespołów, przedział wieku dziesięć dwanaście lat. Przyjeżdżają zespoły topowe z Europy. W tamtym roku była Barcelona, Chelsea. Przyjeżdżają rozegrać turniej, tak jak powiedziałem, Lech Cup. I w międzyczasie trenerzy, którzy prowadzą te zespoły, wykładają stricte pod kątem właśnie tych przedziałów wiekowych, przekazują wiadomości, które, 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 które na pewno trenerzy będą z całej Polski w jakiś sposób adaptować na, na własne warunki. Myślę, że bardzo ciekawy projekt. Nie tylko ten wyjazd planujemy w tym okresie przejściowym, planujemy również dla kilku starszych trenerów, starszych grup, między innymi Bartek Szymczyk, trener Moroch. Ja też będę uczestniczył w szkoleniu trzydniowym w Świeradowie. Planujemy również też wyjazd do Akademii Lecha Poznań, do Legii Warszawa i prawdopodobnie jeden z wyjazdów zagranicznych. Także myślę, że ciekawy będzie ten okres przejściowy. Służy to wszystko temu, żebyśmy jak najwięcej pogłębiali swoją wiedzę, człowiek całe życie się uczy. Mamy wielu młodych trenerów, którzy będą na pewno adaptować wzorce z zachodnich klubów na nasze polskie boiska.
No i szczególnie Bartek Szymczyk, trener Centralnej Ligi Juniorów, wyjeżdża właśnie na jedno z takich szkoleń do, do Lizbony, do, do szkółki Benfiki.
Tak, Benfica Lizbona. No, w Europie Benfica Lizbona jest to naprawdę topowa e, akademia. Udało nam się tutaj załatwić przez e, e, odpowiednie kontakty. Czternastodniowy pobyt w tej akademii. Koszt organizator ponosi we własnym zakresie, także myślę, że, że, że Bartek wiele skorzysta nie tylko indywidualnie, ale przywiezie materiału, które również będą potrzebne na to, żeby nasi trenerzy w procesie treningowym je uwzględniali. No myślę, że akurat w naszej skali to, to, to naprawdę, no wyjazd do Benfiki Lizbona to, to, to jest coś, co, co, coś pięknego. Myślę, że tutaj Bartek to doceni, bo, bo stawiamy na niego, jest to młody szkoleniowiec, który ma otwartą, oczywiście w cudzysłowie, głowę i mam nadzieję, że tak jak powiedziałem, no, w tym procesie treningowym wykorzysta te wszystkie najlepsze wzorce.